Siema, tutaj kałamarnica po utrudnieniach technicznych. To może od nowa. Dobra, tamtego nie wstawię od skrytka. Dobra, więc trochę poprzechodziłem. I właśnie jesteśmy przed wejściem do serca potępionych. I mam dwudziesty ósmy poziom. I właśnie weszliśmy. I mamy znaleźć grzeszne serce.
Ten ból i cierpienie, które odczuwasz.
No fuck, one jest pająkiem.
Musisz umierać z niecierpliwości przed naszym spotkaniem.
Czemu to się... A dobra, i patrzcie, mam fajnego skilla. Se zostawiam duchy, oni ich atakują, a ja se walczę. A to jeszcze za mnie walczy. Szkoda, że im nie zadaje tyle, co normalnie.
Nie uniosę nic więcej.
O kurde! Tu jest jakiś mega miecz i nie mam meku. Dobra. Bo ja zapomniałem posprzedawać. Dobra, to idziemy posprzedawać. Tylko sobie miecz weźmiemy. Eee, bo słabe to. Dobra, to zrobimy ścięcie. No dobra, właśnie jesteśmy u kupca. Będziemy mu sprzedawać swoje towary. Sorry, pies. Tak, połaź sobie po mnie. Sprzedajemy nasze itemy, dudaj, dudaj. Sprzedajemy moje itemy, duda, duda, dej. Tego tu nie posprzedaję, o jakie fajne spodnie. O to też jest bardzo fajne, lecz nie potrzebuję tego. Właściwie czemu ja śpiewam? Ej, ktoś mnie tak ogarnie, bo ja nie umiem. No nie, to polski. Dobra. I tego nie sprzedajemy. Eee, nie, dzięki. To, uhu, sto osiemdziesiąt to cztery. No dobra. Dobra, i mamy sto dwadzieścia dziewięć tysięcy. I co? Puste? Kurde. Orze mieć. Przeszkol.
Ej, no teraz może tylko kryształki, a jest to, że siedziałem tak cicho. To idziemy tam, gdzie mamy iść. Oj, tam, e, tam, no dobra. Będzie później za to kasa, najwyżej się wyrzuci. Ha, o lol. Ale to się tepło?
Nie jestem jeszcze gotów.
Ty, ale fajne to, bo jeszcze moje duchy ich biją. Ty to to...
Jeszcze czekam.
Wow! Mam lepszy hełm od tego. Kurde, ale wyglądam w tym jak menel. A jakby było w chmurce? Nie, dzięki. Dobra, jeszcze sobie. Wolę dalej mój hełm. Wiem, że jest słabszy, ale nigdy się nie zniszczy. Poza tym to jest hełm premium. O, tam jest bosek trolek! Help me another. Wow! Jakaś mega kusza tu jest. Później ją odpalimy. Klony, help me! A ja mam przecież deszcz! Uuu. Identyfikujemy. Wow, lepszy atak. Ja chcę atak. Uhu! Co to jest? A towarzyszu, mogę ci coś dać? LOL, mogę mu to dać. <laughs> Nie no, to jest hardcore. Taki hard. Ma dwudziesty siódmy, a dwudziesty ósmy. Lol, jak ona wygląda z tą siekierą na plecach. Patrzcie. Ech, zdjął. No patrzcie, ale fajnie, co nie? Takie siekiera. O, demoniczny kufer, kaska, dziesięć złota, dziękuję. Uhu! Get off!
Nie jestem jeszcze gotów.
Biedactwa żyją w wiecznej agonii.
Będę musiał walczyć z takim oto pająkiem. Jak ja nienawidzę pająków. Znaczy, no dobra, no są takie, które lubię, ale... Prawdziwy fragment włóczni, wow, ja chcę to zobaczyć.
Fajna włócznia. Czy wiem, że to miało być... Lol, ile tu mi H P dodaje. What? Czy to było aż cztery, nie trzy. LOL! A, skill up! Woohoo! I'm assassin and I know it. Ale ja wolę to, będzie więcej H P. Hełmik mój został. A ja szedłem w tamtą stronę. No dobra, mam, chyba dobrze idę. No naparzamy, yeah! Grahamka! Co to jest to duże? Mam nadzieję, że nie będę musiał walczyć z takim czymś. Dobra, idziemy dalej. O kurde. Szy, szybko.
Karmię się ich agonią, ich wieczną udręką.
Nie no, serio przebiegasz przez ogień? O, dwadzieścia pięć procent.
O, cóż za zagadka.
Co? Co? Teraz...
Chyba powinnam się przejść.
A, bo ja znalazłem to serce. Pani rządcy.
Jest.
Get up! A teraz gin! Nie.
Jakież to pobudzające.
Co? Co? Zabij. O, mam zadanie. Co? Jak ja to rozwaliłem? Mam znaleźć wieżę przeklętych, a coś dostałem za zadanie? Nie gadaj. Wow! Hmm. Eee, chcę białe. Białe fajnie wygląda. Ej, jak ja mam to znaleźć, jak to mi pokazuje, gdzie to jest? To chyba doć powinno być. Serio? osiemset dwadzieścia sześć H P? Wow. Mam coś, co się nazywa nieposkromioność. Lol, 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 skorpiony. Dobra, po prostu bierzemy Run, Forest, Run. A, T P. T P Mandzio Vivo.
Aha, czyli ja jednak mam tego szukać.
Blisko, tak blisko.
Demet. Jakie dźwięki! O nie, nie to, to jest głupie. What? Że what? O nie, to już tego wymaga. Kurde, trzeba było to wcześniej zrobić. By ich tak rozwaliło. O! Ha, jeden hit! Ty też giń. Deszcz, kupek. Czy to była wieżyczka strzelająca, bo coś we mnie uderzyło dzidą, a nie wiem... Wow! Podziemne monstrum. Się wolę przemieszczać. Wow! Węże! A tak, wygraliśmy i wiecie co? To już chyba będzie na tyle. To... Łoho! Poczekajcie, jeszcze rozwalimy boska! Dawaj, bożku, trolku! No jaki troll? Dobra, po prostu będę srał deszczem.
Potrzebujesz więcej tajemnej mocy.
I teraz se giń. Kurde, on żyje! Aha! Wzięliście na jednego hita! Dobra, na sto. I to by było dzisiaj na tyle. Żegna was Kałamarnica z dwudziestym ósmym poziomem i w menu głównym. Pa, pa!